Na końcu tej ulicy stoi kościół ewangelicki. Korzystając z okazji, opowiem Państwu krótko o tutejszej społeczności ewangelickiej. Jej początki sięgają końca XVI wieku. W kościołach w Mikulczycach, Biskupicach i Kończycach, kiedyś gminach wiejskich, a dziś dzielnicach Zabrza, odbywały się nabożeństwa luterańskie. W XVII wieku, po wojnie trzydziestoletniej, w której protestanckie państwa walczyły z katolicką dynastią Habsburgów o religijną dominację, ewangelicy stracili niemal wszystkie kościoły na Górnym Śląsku. Protestantyzm zaczął się odradzać na tych terenach dopiero wraz z odkryciem pokładów węgla kamiennego i otwarciem kopalni Królowa Luiza. Na teren miasta i okolicznych wsi zaczęła napływać ludność z bliższych i dalszych stron, w tym wielu ewangelików. Prawie 100 lat musiało jednak minąć, nim utworzono w Zabrzu samodzielną parafię. Należało do niej około 1400 osób. Dziś jest pół tysiąca mniej. Przy końcu ulicy, na rogu, po prawej stronie, znajduje się kościół pod wezwaniem Pokoju. Bardzo dobrze widać teraz jego wieżę. Na skrzyżowaniu skręcamy w prawo, w ulicę Marcina Lutra.